Jeżeli myślisz o zmianie pracy, na przejście z etatu do własnej działalności, czy zbudowanie portfolio klientów, czy sprzedawaniu produktów, no to kurczę, nie masz wyjścia. A momenty, kiedy ty nie masz tła, studia, nie wiem, ubrań, włosów, masz odrost i tak dalej, to jest po prostu najlepsza wymówka i tylko sobie robisz krzywdę, bo w tym momencie wchodzi inna dziewczyna na twoje miejsce, czy koleś i wymiata, tak? I ty już nie dogonisz go.
No, wykorzystał, tak? Tak.
Tak, i ty już on ma za miesiąc już 90 filmów, a ty, kurczę, przychodzisz do mnie i pytasz, ej, ja muszę go przeskoczyć i ja ci każę nagrywać po 5 dziennie. I to już jest ból duży, tak? Więc zaczynaj dzisiaj, bo nie masz nic do stracenia, a później sobie kupisz te wszystkie gadżety, kursy i tak dalej.
Tak.
W tym momencie weź pytanie, problem twojego klienta, odpowiedz na nie, obrób sobie jak Monika na TikToku i wrzucaj.
Raz, dwa, trzy, najprościej. Na początek, tak.
Tak, a jutro się zastanowisz.